W ostatnim czasie na moim kanale pojawiło się dużo nagrań ukazujących wilki. W związku z tym postanowiłem, że dzisiaj pokażę dużo większe zwierzęta, mianowicie łosie, bo to są niezwykle piękne, ogromne, ale często powolne zwierzęta. I zawsze, kiedy chcę nagrać łosie, to jest to wyjątkowe wyzwanie, bo ja wiem, gdzie one chodzą, gdzie one się przemieszczają, gdzie prowadzą ich ścieżki, więc wiem, gdzie usytuować kamerę, ale chodzi mi bardziej o to, jak długo te łosie się nagrywają, bo bardzo często jest tak, że te łosie, kiedy pojawią się przed kamerą, potrafią przed nią stanąć i po prostu sobie stać przez nawet czterdzieści minut. I naprawdę, żeby wycisnąć taką esencję, takie najciekawsze momenty z przemarszu bądź ogólnie życia tych zwierząt, no to trzeba naprawdę się natrudzić, bo na przykład tak ten samiec, który ma niewielkie poroże jeszcze na swojej głowie, wkrótce je zrzuci, tak naprawdę przed tą kamerą stał dwadzieścia osiem minut dokładnie, więc oczywiście nie chciałbym, żeby ten film był taki długi, no bo też nie będziemy patrzeć na łosia, który stoi dwadzieścia osiem minut, ale sama scena jest bardzo ładna, bo on się odwrócił pięknie do kamery, odbiegł, ale dlaczego odbiegł? Bo obok z lewej strony to będzie widać, nadciągnął drugi samiec, z kolei po prawej stronie są pozostałe łosie. Z reguły są w moim lesie trzy, natomiast teraz pojawił się czwarty i mam nadzieję, że on tutaj będzie się często pojawiał, nie odejdzie stąd, że mu się tutaj spodoba, że spodobają mu się pozostałe łosie. Co jeszcze często robią łosie? Nade często sprawdzają moje, moją kamerę. Bardzo często się zdarza, że one zaczynają ją wąchać, bardzo często ją przekrzywiają, przewracają, bo tak tutaj to widać. Długo wąchają, one się nigdy nie, nie spieszą, one zawsze mają czas, zawsze mają mnóstwo tego czasu, wszystko robią bardzo powoli, choć czasami zdarza się oczywiście, że e, biegają, że są troszkę szybsze, ale na ogół te łosie no to jednak takie spokojne, ogromne i dostojne zwierzęta, które również uwielbiam nagrywać, no bo są bardzo ciekawe i piękne, chociażby właśnie na tle takiego białego śniegu, te białe nogi, ciemny grzbiet i piękne poroża, które gdzieś na lewo i na prawo się rozkładają. Subskrybujcie mój kanał, a nie przegapicie kolejnych filmów. Zapraszam również na mojego Facebooka, Instagram oraz TikTok. Jeżeli uważacie, że filmy są interesujące, udostępnijcie je znajomym, niech wszyscy zobaczą, jaka nasza przyroda jest wspaniała.